Generalnie o znajomych, z którymi przebywamy, dlatego że znajomi czy partnerzy też są z nami po to, żeby dawać nam jakieś lekcje, żeby nas czegoś uczyć. I no ja tak sobie też, ta moja świadomość wynika z mojego doświadczenia, też z obserwacji odnośnie tego, jak znajomi nam pokazują różne rzeczy, jak nas uczą i jak często nam szkodzą, bo ich rady, ich opinie, ich osądzanie, ich towarzyszenie często trzyma cię tak jak kula u nogi, tak? Ty masz pozorne, ze znajomymi jakimiś, masz pozorne takie poczucie, że nie jesteś sama, że nagle nie jesteś sama, bo możesz sobie wyjść z koleżanką na wino. I możesz jej się wyżalić, koleżanka ci komentuje to twoje życie, ty się sugerujesz tym, co ona mówi, chcąc, nie chcąc. To jest tak samo, nawet jak myślisz inaczej, to jak usłyszysz jej zdanie na jakiś twój temat, czy o jakiejś twojej sprawie kilka razy, to sobie to wkodujesz. Zrobisz tak, jak ona chce, tak jak ona myśli, nie tak, jak ty czujesz. To jest tak jak z rodzicami. Jak ja mieszkałam dosyć blisko od rodziców i mogłam tak do nich dojechać w godzinkę, to odwiedzałam ich dosyć często. Czyli na przykład jeździłam w niedzielę na obiad. I nawet jak oni coś skomentowali i ja udawałam, że tego nie słyszę, albo myślałam inaczej, ale usłyszałam to, co oni mówili, to to na mnie wpływało i to mi blokowało moje decyzje, mój rozwój, tak? Bo znajomi czy rodzice mają jakiś swój pryzmat na bazie swoich doświadczeń, oni zazwyczaj się martwią. Jeżeli ty stajesz się odważna, to znajomi cię będą blokować w twoich decyzjach, w twoich zmianach życiowych. Będą taką kulą u nogi, bo mają takie właściwie zadanie. Rzadko kiedy znajomy ci powie, czy koleżanka, tak, dobrze robisz, odejdź z tej toksycznej relacji, rozwiedź się, zmień pracę. Nie, znajomy ci będzie mówić, jak ma szczególnie gorzej niż ty, albo się boi, Na przykład ty się rozwodzisz, a twoja koleżanka też ma toksyczne małżeństwo, ale nie jest jeszcze w stanie się rozwieść. Nie ma takiej świadomości, nie ma takiej energii, nie ma mocy, czyli jeszcze ileś tam lat albo do końca życia będzie żyła w tym nieszczęśliwym małżeństwie. Czyli ona ma swoje przekonania, każdy ma swoje przekonania. I jeżeli ty będziesz na przykład chciała odejść, to ona cię będzie blokować, bo ona będzie jakby ze swojej perspektywy mówiła, tak? Skoro ona się boi na przykład odejść, to będzie te swoje strachy zasiewać tobie i tym samym będzie cię blokować, tak jak rodzice blokują dzieci, martwiąc się o nich albo pomagając im za bardzo finansowo, tak? Bo jeżeli dziecko dostanie wszystko, dostanie mieszkanie, dostanie samochód, to nie pójdzie do pracy, tak? Bo po co ma iść, jak wszystko dostaje? To jest na tej zasadzie też, jakby te blokady tak wyglądają, tak? Natomiast te koleżanki szklanki, <laughs> ja tak to nazwałam, bo to są takie koleżanki, jak kiedyś byłam w trybie ofiary, to chodziłam na piwo, czy na wino, czy tam na drinka. W każdy weekend na przykład były jakieś spotkania, no i my się z tymi koleżankami trzymałyśmy razem w tej ofierze i narzekałyśmy, która ma gorzej i rzadko kiedy było coś fajnego do robienia, oprócz narzekania i użalania się nad sobą, tak? A jak ja na przykład postanowiłam zmienić swoje życie i na przykład wyjechać, to te koleżanki nagle się na mnie poobrażały. A dlaczego? Dlatego, że one chciały mnie zablokować przed zmianą życia. Na przykład, ale to już nie chodzi o jakieś tam wyprowadzenie się, ale nawet o, nie wiem, wyjazd gdzieś, na wycieczkę, zmianę pracy, właśnie zmiany w tych relacjach. Koleżanki będą cię blokować. Zwróć na to uwagę. Myślisz, że ty się wyżalisz, to lepiej iść do psychologa. Jak masz potrzebę się opróżnić i wyrzucić swoje krzywdy, to lepiej iść do psychologa. Psycholog ci przynajmniej nie będzie głupio doradzał, tylko ci wysłucha, tak? A koleżanka będzie ci doradzać przez pryzmat swoich doświadczeń i swojego życia, swoich przekonań, swoich strachów, swoich wstydów. I będzie jakby przenosić ten swój strach, wstyd i lęk na ciebie, tak? Więc też jak koleżanki mogą cię zablokować? No, Ja miałam też taką przyjaciółkę, pamiętam, tam jeszcze od czasów liceum. No w ogóle też z koleżankami mogą być różne traumy, na przykład trauma zdrady, że koleżanka nawet taka z podstawówki czy z liceum zdradziła cię, obgadała, ośmieszyła, siedziałaś na przykład z nią w ławce, a potem ona poszła do innej dziewczynki i poczuła się odrzucona, zdradzona. Czyli koleżanki projektują, znaczy ty projektujesz na nich swoich rodziców. Jak byłaś odrzucona, zdradzona przez tatę czy przez mamę, to koleżanka również będzie ci to odgrywać. Ona ma takie zadanie. I dopiero jak jesteś na jakimś poziomie świadomości, to możesz przyciągnąć ludzi. Jeżeli ty przestajesz oceniać, ty wyjdziesz z roli ofiary, ty zaczniesz żyć bez osądów, bez ocen, bez krytykowania, bez doradzania, bez jakby tak, to ja mam rację, zrób tak i tak, albo ty masz rację, będą cię utwierdzać, tak? Tak, masz rację. Jeżeli tak ci mówi koleżanka, to znaczy, że to nie jest najlepsza perspektywa, tak? Bo nie ma jednej racji, każdy ma swoją rację. I teraz, jeżeli ty dopiero wyjdziesz z tej perspektywy ofiary, to możesz spotkać, przyciągnąć inne koleżanki, inne towarzystwo, takie, które będzie cię akceptować bez oceniania, nie będzie ci doradzać, nie będzie się wtrącać w twoje życie, pozwoli ci samodzielnie decydować i nie będzie ci zasiewać tych wątpliwości albo utwierdzać ci w jakiejś destrukcji przez pryzmat swoich doświadczeń. Czyli jak ty się trzymasz w gangu koleżanek w trybie ofiary, to uważaj, bo myślisz, że masz towarzystwo i możesz dzwonić codziennie, możesz się spotykać. Takie koleżanki utrudniają ci twój rozwój, blokują cię. Macie gang, spotykacie się co weekend na wino, tak? Na przykład. Ale co się tam dzieje? Jak się można jeszcze blokować w taki sposób, że jeszcze o tych 5 osobach miałam wątek i zgubiłam. Jesteś taki jak 5 osób, którymi się otaczasz. Czyli jeżeli obserwujesz wśród swoich koleżanek, że one nie mają siły zmienić swojego życia, że ciągle są w tym samym toksycznym małżeństwie, że nie podejmują zmiany, Że mają te konflikty z rodzicami i na przykład ty chcesz uzdrowić relację z mamą, a ona ci mówi, twoja koleżanka, po co będziesz uzdrawiać? Lepiej się nie odzywać, albo matki już takie są, nic nie zrobisz. Więc będzie ci zasiewać te wątpliwości. A tymczasem, jak ty już zaczynasz być w jakimś poziomie świadomości, to często jest tak, że przychodzi moment, kiedy potrzebujesz zrezygnować ze starego towarzystwa. Ja w moim życiu zmieniałam znajomych bardzo już wiele razy, bo przeprowadzałam się, zmieniałam szkoły, zmieniałam otoczenie, zmieniałam partnerów, tu, gdzie tam też byli inni ludzie wokół nich. Więc jakby mnie to przychodzi łatwo. Jeżeli nie czuję już z kimś jakiegoś rezonansu albo czuję, że się za bardzo wtrąca. I często jest tak, że jak postawisz granicę takiej osobie, która może być 20 lat twoją przyjaciółką i ty na przykład jej w końcu postawisz granicę, bo uczysz się stawiania granic, żeby na przykład postawić rodzicowi, żeby cię nie ranił. I często jest tak też, że te koleżanki, musisz ich wysłuchiwać, nie umiesz im postawić granicy. One ci jakby te swoje ciężary na ciebie przerzucają, godzinami ci się użalają, wiszą w słuchawce, dzwonią do ciebie po nocach, bo po awanturze z partnerem i tak dalej, tak? Więc to jest po to też, żebyś ty postawiła granice, tak? Żebyś ty postawiła granice. Bo one jakby są wampirami twojego czasu i twojego spokoju. Także też weź to pod uwagę. Myślę, że mało kto o tym mówi, o czym ja teraz mówię tu dzisiaj. I tyle mam wątków o tych znajomych i o tych koleżankach. A często jest też tak, że ty już nie widzisz z tym towarzystwem w ogóle nic wspólnego. Kiedyś było fajnie, kiedyś sobie imprezowaliście, wyjeżdżaliście, a teraz nagle ty już weszłaś w rozwój, masz zupełnie inną świadomość i już nie rezonujesz z tym towarzystwem, z tymi koleżankami. Wręcz cię zaczyna drażnić to narzekanie, zaczyna cię drażnić to właśnie czujesz się osłabiona z energii, wypita jakby, wyssana energia jest z ciebie. Więc to już jest taki pierwszy krok, żeby te relacje pokończyć. Bo nic nie trwa wiecznie i jedyna pewna jest zmiana. Więc jeżeli ty się będziesz trzymać starych znajomych, to będziesz cały czas w tej trybie ofiary i nigdy z tej ofiary nie wyjdziesz. I to, że sobie pożalisz się na swojego partnera, czy na dziecko, czy na rodzica, to tak jak mówię, to lepiej iść do psychologa. A jak chcesz uzdrowić te relacje, bo tak jak mówiłam na początku, znajomy, czy partner, czy koleżanka pokazuje twojego rodzica.
tak? I jak jej postawisz na przykład granicę, to ona się obrazi i urwie kontakt. I ty teraz, to jest twoja teraz decyzja, czy ty będziesz cierpieć, czy poczujesz się zdradzona przez tą koleżankę, czy koleżanki też są bratnimi duszami i z niektórymi jest naprawdę duża więź, tak? Czy bliźniaczymi płomieniami. Ja też miałam jedną taką koleżankę, jak już był zerwany kontakt, taką ze studiów, to bardzo za nią tęskniłam, jako za osobą, za towarzystwem, tak? Natomiast ona też mi dużo lekcji dawała i ja dopiero z perspektywy kilkunastu lat zobaczyłam, czego ona mnie uczyła, tak? Więc też koleżanki są bardzo ważne w naszym życiu, ale żebyście, czy znajomi, ale żebyście wiedziały, że czasem jak już ty jesteś w tym rozwoju, w tym przebudzeniu, a koleżanka jeszcze nie, albo ty jesteś gotowa na zmianę swojego życia, a ona nie, to będzie cię blokować, będzie kulą u nogi. I zobacz, jak postawisz granicę, czy się nie obrazi. Jak ja się uczyłam stawiania granic ludziom różnym, no między innymi też rodzicom, ale to było fajnie widać na znajomych, że pojawiali się na chwilę, robiliśmy coś wspólnie, jakiś jeden projekt i nagle jak ja postawiłam granicę, bo nie chciałam czegoś albo mi nie pasowało, oni się nagle zmywali. Po prostu w jednej chwili. Byli do czasu, dopóki ja nie postawiłam tej granicy, tak? Czyli jakby wypowiedzieć trzeba coś, co się czuje i myśli, albo że nie, z tym czuję się niekomfortowo. Czyli wtedy jest też największy przemiał tych znajomych. Ale jeżeli się z tym pogodzisz, nie będziesz stawiać oporu, no to po prostu to minie. I teraz na przykład mam grono znajomych, już z niektórymi od 2 lat, regularnie się widujemy, możemy sobie opowiedzieć największe sekrety. Często też takie procesy czy warsztaty zbliżają. A dlaczego? Dlatego, że na przykład jak pójdziesz ze znajomymi na ustawienia, jak pojedziesz ze znajomymi na warsztat, to oni widzą, jak ty się otwierasz. Widzą twoją wrażliwość, ty widzisz ich wrażliwość i nie ma tego udawania. I wtedy jak pokażecie sobie wrażliwość, to już jest i zaufanie, i komfort przebywania, i takie rozmowy bez oceniania, bez wtrącania się. I nawet jak się pokłócicie, to sobie też od razu to powybaczacie, te żale, urazy. Nie ma już takich głupich gierek jak z tymi znajomymi w perspektywie ofiary. To już jest zupełnie inny poziom relacji.
I zachęcam Ciebie, żeby zmieniać to towarzystwo, żeby szukać plemienia, z którym Ty rezonujesz, z którym Ty wibrujesz, z którym Ty czujesz się fajnie. Nie ma znajomości na całe życie. Nawet partnerstwo nie jest na całe życie. Bo nawet jak jest szczęśliwe, to i tak jedna potem osoba umrze albo odejdzie i nie ma, że coś jest na zawsze. Nie ma czegoś takiego. Tak samo ze znajomymi. Nie są znajomi na zawsze. Jak pracuję z arkuszem radykalnego wybaczania nad zintegrowaniem energii od mamy i taty, to prawie zawsze wychodzi jakaś koleżanka, która bruździła, na przykład w relacji partnerskiej, się wtrącała. I ona na przykład odgrywała matkę albo ojca, projekcja była na nią, tak? I jakby też dawała lekcję. Często jest też tak, że koleżanki cię jakby namawiają, jak jest rozwód na przykład, czy rozstanie, to cię zachęcają do walki o majątek, o jakieś pieniądze, o to, czego ty w ogóle nie czujesz wewnętrznie, bo ty byś odpuściła, chcesz mieć święty spokój, a tu ci mówi koleżanka, ja to mam znajomą adwokat, ona już niejedną sprawę wygrała i ja ci ją zaraz podeślę, to ona ci pomoże na przykład oskubać tego partnera, tak? A ty nie chcesz na przykład wewnętrznie, bo nie chcesz walczyć, a ona cię na przykład do tej walki zagrzewa, tak? Więc uważajcie. <laughs> Ja też mam taki gang z kolegami, nazywa się Ptasi Gang. <laughs> Tak, bardzo fajna nazwa. Ładna nazwa. Mhm. Dziękuję, że jesteś moim fanem, Łukasz. Ale wiecie, te gangi są potrzebne, bo to zobaczcie, co to jest. To jest zaspokajanie potrzeby przynależności do grupy, tak? Tylko jeżeli ty masz taki wygłodzony, na przykład, to jest teraz podłoże głębsze dam. Jest na przykład, jesteś dziewczynką, która, czy chłopczykiem, który w szkole się nie integruje z dziećmi, albo przeprowadzili się rodzice, ty byłeś w drugiej czy w czwartej klasie, nie umiesz się zintegrować w tym nowym miejscu, w tej nowej szkole z dziećmi. Czujesz się wykluczony, nie umiesz się zintegrować z tą grupą, albo się idzie do liceum i to tam ma jakby swój początek, tak? Że ty jakby nie umiesz się zintegrować z grupą i potem jesteś wygłodzona tego towarzystwa. Ja też na przykład potem się sugerujesz, bo jesteś bardzo wygłodzona tego, żeby mieć te koleżanki, to towarzystwo i oni, to szczególnie jest widoczne w liceum i koleżanki na przykład tobie się podoba jakiś chłopak, ja tak miałam.
Ale koleżanki go wyśmiały i mówią, a no coś ty, to on jest taki i owaki, nie? Jakiś tam frajer. No i ja się sugerowałam, bo chciałam, tak byłam wygłodzona towarzystwa tych koleżanek, że chciałam być z nimi i jakby poświęciłam tego chłopaka dla nich. A one potem oczywiście mnie tam inne mi robiły rzeczy, natomiast też mi dawały lekcje, tak? I zwracam uwagę na ten brak, bo jak ty masz jakiś brak z dzieciństwa, to potem jesteś wygłodzona. Czyli trzeba sobie zaspokajać potrzeby swoje, niespełnione z dzieciństwa, takie pragnienia. Czyli jeżeli czujesz się osamotniona, potrzebujesz bliskości, towarzystwa, rozmowy, wysłuchania, akceptacji, to potrzebujesz sobie dać sam, sama, tak? Bo jeżeli sobie tego nie dasz, czyli na przykład samemu ze sobą spędzić weekend, samemu ze sobą wyjechać gdzieś, samemu ze sobą pójść do kina i zobacz, że świat się wtedy nie zawali, że to też jest okej, że też możesz sam ze sobą przebywać i nie jest to wcale takie głupie, tak? I też się potrafisz cieszyć. I to jest zaspokajanie tej potrzeby, bo jeżeli tego nie zaspokoisz, to będziesz wygłodzony tych koleżanek, tych kolegów, tak? I potem pojawi się partner czy partnerka, a ty cały czas będziesz stawiać na piedestale te koleżanki i kolegów. Więc twoja relacja partnerska będzie na drugim miejscu i na pewno nie będzie szczęśliwa, bo cały czas będziesz brać pod uwagę bardziej to zdanie czy rodziców, czy koleżanek, czy znajomych. Ale tak jak już zakręciłam koło, <laughs> skoro koleżanki czy koledzy wtrącają się w twoje życie i komentują, to znaczy, że wtrącają się też rodzice. I ty się sugerujesz. I często jest tak, że partner ci zarzuca, że nie stoisz po jego stronie. Nie stajesz przy nim, nie stajesz za nim. No tak, bo masz taki wzorzec, że rodzice się wtrącali, znajomi ci rządzą, jak masz żyć, co masz robić. Więc też cię uczą stawiania granic i decydowania o własnym życiu. Tak? Decydowania o własnym życiu i stawiania granic. Często też, ja też wyjeżdżałam kiedyś z różnymi znajomymi na jakieś wyjazdy, na jakieś właśnie weekendy czerwcowe, jakieś majówki. I był taki czas, gdzie już nie czułam żadnej satysfakcji. Jechałam, bo jechałam, ale ja tam się z nimi już jakby źle czułam, nie mogłam siebie wyrażać, więc też na to zwracam uwagę, że to kiedyś mogło być fajne, ale przychodzi moment, że trzeba zmienić otoczenie, zmienić towarzystwo, tak? Zmienić po prostu znajomych. <clears throat> <laughs> Czytam komentarze, <laughs> niektóre. Nie wiem, czy mogę je przeczytać. Jakieś dowcipy mi tu piszecie. Nie wiem, czy się znam na takich żartach. <laughs> Ale bardzo jestem wdzięczna za komentarze. Kończę dzisiaj, a także koleżanka szklanka, też się mówi Zbyszek Kieliszek i często są ci znajomi tylko od picia i od narzekania, także uważajcie, tak? W trybie ofiary. Że jesteś tym, jak taki, taka, jak 5 osób, którymi się otaczasz. I pamiętaj, że znajomi mogą cię blokować, że nikt nie idzie, nie rozwija się na tym samym poziomie, więc to jest niemożliwe, żeby być przez całe życie, mieć podobne zainteresowania i tak rezonować. To jest po prostu niemożliwe. Każdy się rozwija inaczej, każdy ma inny poziom świadomości i to, co było kiedyś, po prostu już nie jest aktualne na teraz. Żyjemy w tu i teraz. I jeżeli tylko jakby urwiesz te już niesprzyjające kontakty, takich znajomych odetniesz, którzy ci którzy ci podkładają kłody pod nogi, którzy ci mieszają w twojej relacji partnerskiej, to zobaczysz, że od razu pojawią się nowi, fajniejsi. Ale najpierw jest taka zasada, że musisz odciąć stare, żeby się pojawiło nowe. I to jest bezwzględna zasada. Nie ma nowych znajomych, nie ma nowej pracy, nie ma nowej, fajniejszej relacji, jeżeli ty nie zamkniesz starej, tak? Więc tyle na dzisiaj. Zapraszam na warsztaty. Jest ostatnia szansa, żeby się zapisać. Te warsztaty są dla kobiet tym razem. Zapraszam na konsultację wstępną z rabatem 50 zł do końca wyzwania. I teraz będę się łączyć częściej na krótsze live'y. Jutro będę w podróży, więc też coś nagram z samochodu. No bo żeby skończyć do końca wiosny to wyzwanie. <laughs> Możecie proponować tematy, jakie chcecie, żebym tu jeszcze poruszyła. Dziękuję za dzisiaj, cudnego wieczoru.